Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Na początku tego odcinka, a za chwilę wysłuchają Państwo rozmowy z doktorem Tomaszem Okraską. Chciałbym serdecznie podziękować tym, którzy wspierają mnie na serwisie Patronite. Joanna Żabska, Oskar Rekowski, Marek Gozdera, Joanna Pierzchala, Tomasz Piotrowski. Bardzo dziękuję, dzięki Wam ten podcast się rozwija, dziękuję za wsparcie. Oczywiście dziękuję również za kawę na serwisie Buy Coffee, Grażyna Mróz, Robert Krzysiek Zaporowski, Arkadiusz Musiał. Kłaniam się nisko, bardzo dziękuję jeszcze raz. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, zachęcam do tego, żeby kliknąć subskrybuj i zostać z audycją na dłużej. Pozostaje mi życzyć miłego odsłuchu. Do usłyszenia. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Mam dzisiaj wielką przyjemność już po dłuższej przerwie gościć na kanale doktor Tomasz Okraska z Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzień dobry, mnie również niezwykle miło ponownie gościć u pana redaktora.
Przypominając dla słuchaczy, i będziemy ten materiał linkować, z doktorem już rozmawialiśmy na temat relacji chińsko-indyjskich. Również pokazaliśmy przekrój historycznych, jak te relacje się układały. Mamy jednak bardzo ciekawą sytuację międzynarodową. Indie, które jakby postrzegane były jeszcze przez niektórych jako niedawno ten proamerykański spoiler na ostatnim szczycie B R I C S, ale Waszyngton rzeczywiście no, nie jest, jest niezadowolony dosyć z zaostrzonych stosunków. Właśnie, czy dzisiaj właściwie Indie mają świadomość tego, że równoważą jakieś wpływy? Mowa tutaj oczywiście o relacjach, wpływach chińskich, wpływach amerykańskich, wpływach rosyjskich. Czy Indie są świadome też roli, to tak, takiej roli, jaką dzisiaj odgrywają?
Powiedziałbym tak, że Indie chciałyby to robić z pewnością, natomiast pytanie jest takie, czy, czy to im się udaje. I to oczywiście odpowiedź na to pytanie nie jest prosta i nie da się jej wyrazić w kilku zdaniach, bo w indyjskiej koncepcji strategicznej bardzo silnie zakorzeniony jest, jest taki koncept właśnie tak zwanej strategicznej autonomii, czyli utrzymywania równego dystansu wobec różnych światowych potęg. No i wedle tego, co mówią indyjscy decydenci, tak w istocie jest i tak Indie prowadzą swoją politykę zagraniczną. I tutaj faktycznie cały kontekst wojny, napaści Rosji na Ukrainę ma to pokazywać. I ta postawa indyjska, którą no, jako Zachód jednak myślę, że byliśmy i pewnie wciąż jesteśmy zdziwieni, czyli taka bardzo pobłażliwa wobec Rosji, mówiąc delikatnie, a tak naprawdę można, można byłoby powiedzieć, że jeśli chodzi o ten wizerunek, który Indie starały się starają się cały czas promować, to znaczy, że my jesteśmy tą największą demokracją świata, et cetera, no to no, trudno to nazwać inaczej jednak niż indyjską kompromitacją. Taki ten brak jakiegokolwiek krytycyzmu względem działań Putina. Zatem z jednej strony właśnie faktycznie mamy coś takiego i tak jak pan redaktor zauważył, mamy pewne problemy w stosunkach, pewne ochłodzenie w stosunkach indyjsko-amerykańskich, tylko że warto sobie zadać pytanie, czy na pewno możemy mówić o tej strategicznej autonomii. Z uwagi na to, że jeżeli sobie, jeżeli ta postawę Indii wobec Rosji tłumaczy się przede wszystkim tym, że Indie są, no przynajmniej jeszcze na ten moment, w pewnej, w różnych chyba aspektach na Rosję no, skazane. To znaczy przede wszystkim tutaj mówimy o kontekście zbrojeniowym, gdzie w wielu przypadkach, czy, to, czy jeżeli mówimy o czołgach, wozach opancerzonych, rakietach balistycznych i tak dalej, po prostu ta Rosja dla Indii jest absolutnie nieodzowna. I, i tu wręcz mamy sytuację, w której sto procent czy niemalże sto procent tego, czym indyjska armia dysponuje w pewnych segmentach, no to pochodzi właśnie z Rosji. Powtórę, oczywiście Indie mają wielki głód surowcowy, który teraz również w promocyjnych cenach dzięki Rosji zaspokajają i w ten sposób też rząd indyjski sobie no, troszkę lepiej radzi z inflacją dzięki, dzięki temu właśnie. No i moglibyśmy jeszcze wymienić kilka, kilka innych rzeczy. Natomiast jakby to wszystko tak naprawdę składa nam się na to, że czy jeżeli mówimy o tym, że Indie są od Rosji zależne jednak w różnych aspektach, to czy to faktycznie jest strategiczna autonomia? E, bo tutaj trochę jedno z drugim się, się jednak wyklucza. I w Indiach jest takie, jest takie przekonanie, że trzeba tą zależność od Rosji po prostu zmniejszać, żeby w przyszłości no, móc, no właśnie jak na ironię, zajmować bardziej suwerenne stanowisko.
Czy być może, może zapytam jeszcze z innej strony, czy Indie paranoicznie, bo były takie głosy, boją się bliskich więzi właśnie pomiędzy Rosją a Chinami, boją się tego partnerstwa?
No coś w tym jest z pewnością i jakby i pod tym względem, mimo tego, że Indie z tej wojny ukraińsko-rosyjskiej czerpią pewne korzyści, tak jak powiedzieliśmy, to jednak całościowo ona nie jest po myśli Indii z pewnością. Właśnie dlatego, że doprowadza do jeszcze mocniejszego zacieśniania się relacji na linii Moskwa-Pekin. No i no, ewidentnie jest to ten trend, o którym szczególnie Michał Lubina pisze i mówi często, czyli to, że Chiny rosną, Chiny dominują coraz bardziej, no a Rosja jest coraz słabsza, więc to jest, to jest absolutnie nie po myśli indyjskiej. Indie od dawien dawna mają taką, taką, taki pomysł w polityce zagranicznej, żeby właśnie starać się zbliżyć z Rosją. Zawsze zresztą te relacje indyjsko-rosyjskie, a wcześniej jeszcze indyjsko-sowieckie były zupełnie poprawne co najmniej. No i żeby starać się tą Rosję odciągnąć od Chin. No a tutaj jakby ewidentnie, ewidentnie widać, że to po prostu nie działa. Stąd też, tak wracając jeszcze do, do pytania wcześniejszego, mimo tego, że mamy do czynienia z ochłodzeniem właśnie relacji indyjsko-amerykańskich, no to jednak Indie, jeśli chodzi o takie sprawy najbardziej zasadnicze, zdają sobie sprawę z tego, że no znowu, <laughs> i to, i to znów podważa jakby tą strategiczną autonomię, że one na te Stany Zjednoczone i tak są skazane, to ponieważ w razie ewentualnej wojny z Chinami, no a jednak taka perspektywa jest, zwłaszcza jeżeli mówimy o o tym czasie po czerwcu roku dwa tysiące dwudziestego i po starciach w Dolinie rzeki Galwan indyjsko-chińskich. Zdają sobie sprawę i zresztą Amerykanie no, grają też na tych nutach, jeśli chodzi o, o indyjską politykę, że gdyby doszło do takowej wojny, czy generalnie poważnego kryzysu w relacjach z Chinami, no to tylko Amerykanie są realnie w stanie Indiom pomóc. Nie zrobi tego Rosja, tym bardziej jakby właśnie w, w kontekście tej obecnej sytuacji, trendu, który w sposób coraz ostrzejszy się, ostrzejszy się kształtuje. I co więcej, tutaj Amerykanie też się odwołują do historycznej analogii, mianowicie do wojny indyjsko-chińskiej roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego, bowiem mamy tutaj sytuację, gdy wówczas to administracja Kennedy'ego faktycznie Indiom istotnego wsparcia udzieliła, wręcz jakby jest mowa o tym, że być może Chiny zrezygnowały z eskalacji wtedy działań zbrojnych z uwagi właśnie na postawę Amerykanów. Związek Radziecki wtedy zajmował stanowisko zdecydowanie ambiwalentne. Jakkolwiek tutaj znowu jest, jest nieco ironiczne, że przeglądając indyjskie social media, um, zwraca się uwagę na to, że jednak znaczna część użytkowników, którzy tam się wypowiadają, ma właśnie sporo sympatii do Rosji, a niewiele do Stanów Zjednoczonych. I to jest z kolei spowodowane innym przykładem historycznym, mianowicie tym, że w wojnie z kolei indyjsko-pakistańskiej w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, po której powstał niepodległy Bangladesz, wówczas z kolei Amerykanie zajmowali raczej sceptyczne wobec Indii stanowisko, a Związek Radziecki politycznie Nowe Delhi wspierał. I generalnie raczej właśnie to jest przez Indusów obecnie pamiętane, a nie ta, nie ta wojna wcześniejsza. Jakkolwiek wracając jakby do tych do takich twardych uwarunkowań bardziej polityki międzynarodowej, Amerykanie zdają sobie mimo wszystko sprawę z tego, że, że te Indie no, są na nich skazane w takim najbardziej podstawowym wymiarze. Zwią- jakkolwiek i tak starają się być możliwie delikatnie, więc jakby nie mamy ze strony amerykańskiej zbyt dużej krytyki polityki indyjskiej wobec stanowiska indyjskiego wobec Rosji. Jakkolwiek też, i tutaj mamy pewną różnicę też w, w kontekście amerykańskiej polityki wewnętrznej, to znaczy taki kontekst, którego za czasów Trumpa nie było wobec w amerykańskiej polityce wobec Indii, czyli kontekst praw człowieka. Powiem, no niestety trzeba, trzeba powiedzieć, że, że ta indyjska demokracja jest, jest niestety za czasów rządu Narendry Modiego demokracją coraz bardziej kulawą, zwłaszcza jeżeli, jeżeli mówimy o stosunku wobec muzułmanów przede wszystkim.
realizacji w praktyce ideologii hindutwy, czyli tego, no można powiedzieć, nacjonalizmu powiązanego z religią hinduistyczną i z natury rzeczy właśnie będącego bardzo, bardzo antymuzułmańskim. No i mieliśmy tutaj między innymi wypowiedzi Antoniego Blinkena z administracji amerykańskiej, krytyczne wobec, wobec rządu Modiego, na co z kolei Indusi odgryz- wobec czego się odgryzali, no troszkę kolokwialnie mówiąc na zasadzie, ale w Ameryce też biją murzynów przecież, więc, więc dlaczego macie do nas pretensje?
Zastanawiam się, bo jak obserwuję teraz też komentarze z perspektywy europejskiej co do tego, jak, w jaki sposób zachowują się Indie, co do również i swoich partnerów, jaka jest postawa, to jest w nas, Europejczykach, bardzo duże niezrozumienie do tego, że rzeczywiście Indie mają kompletnie interesy, Indie przede wszystkim też myślą o interesie indyjskim. Ja też czasami rozumiem te narracje na zasadzie Stany Zjednoczone no, nie mogą nam narzucać swoich racji, swoich wartości, aczkolwiek w kontekście ukraińskim, wschodnim, no to polityka New Delhi jest co najmniej <laughs> bardzo dyskusyjna. Aczkolwiek biorąc pod uwagę no, pragmatyzm, myślę, że Hindusom nie powinniśmy mieć zbyt wiele do zarzucenia.
Trudno tak naprawdę mieć. No każde, każde państwo, jak wiemy, realizuje własną agendę. Też, cóż, w przeciwieństwie do, do um, krajów, które na przykład podpisały memorandum budapesztańskie, Indie nie były jego sygnatariuszem, więc y, trudno też mówić o, o zobowiązaniach Indii wobec Ukrainy jako, jako takich. Raczej tutaj, tak jak wspominałem, y, myślę, że no, dochodzi jednak do, do y, pewnej kompromitacji indyjskiej, jeśli chodzi o ten, to kreowanie własnego wizerunku właśnie jako tej, tej największej demokracji świata. To przecież jest też stawiane przez Nowe Delhi y, jako y, bardzo istotny punkt różnicujący Indie od Chin, to znaczy Chiny jako autokracja, natomiast Indie, Indie właśnie jako kraj demokratyczny. No a no cóż, no, no trudno jakby uniknąć takiej oceny, patrząc cały czas realistycznie na stosunki międzynarodowe, no ale, ale właśnie, że ten indyjski soft power no, bardzo ucierpiał i, i wciąż, wciąż cierpi na tym, na tym stanowisku, które Indie właśnie wobec Rosji w tym, w tym momencie zajmują. No natomiast, natomiast przekonanie najwyraźniej rządu Narendry Modiego, ale też warto, warto i można się tutaj odwołać do całości jakby indyjskiej polityki wewnętrznej i, i czy sceny politycznej, bowiem w Indiach co do zasady panuje konsensus, jeśli chodzi o politykę zagraniczną. To znaczy będący w opozycji Indyjski Kongres Narodowy co do zasady zgadza się z, z polityką prowadzoną przez rząd, z, z, przez Indyjską Partię Ludową przede wszystkim. Tam przy okazji jakichś kampanii wyborczych, w wyborach lokalnych zdarza się jakieś podgryzanie, może delikatne, ale właśnie to jest, to jest bardzo, bardzo subtelne, natomiast jeśli chodzi o pewien rdzeń tej polityki zagranicznej, to mamy do czynienia z, absolutnie z konsensusem, co generalnie rzecz biorąc jest, jest uznawane za pewną wartość w ogóle dla, dla Indii, to znaczy, że polityka zagraniczna raczej rzadko staje się tym polem, które jest rozgrywane w ramach polityki wewnętrznej właśnie, tak, w, w kontekście wyborczym, czyli ten kontekst właśnie wewnętrzny niekoniecznie wpływa negatywnie na to, w, w jaki sposób Indie wypadają na arenie międzynarodowej. Oczywiście tutaj można by skontrować w troszkę inny sposób, to znaczy, że no, nie ma też trochę w Indiach takiej twórczej debaty wokół tego, co, co właśnie w polityce zagranicznej należałoby zrobić. Tutaj jeśli chodzi o sam stosunek właśnie wobec, wobec Rosji, no tak naprawdę pojedyncze głosy gdzieś tam się pojawiały, że, że to stanowisko Nowego Delhi względem Moskwy powinno być jednak ostrzejsze. No właśnie, no ale pojedyncze. Poza tym raczej, raczej mamy taki mm, wspólny front, można powiedzieć.
Zastanawiam się, czy Indie również aktualnie obserwują poczynania chińskie na Morzu Południowochińskim, czy również dla nich obszar Pacyfiku dla, dla Indii jest ważny, czy w pewien sposób można oczekiwać, że w przypadku Tajwanu Indie będą musiały albo zaprezentują jakieś stanowisko, czy właściwie ten obszar, ten, ten region świata jest ważny dla Indii? Indii? Pytanie też, jak on bardzo determinuje relacje chińsko-indyjskie.
Jest dość istotny i można powiedzieć, że staje się coraz istotniejszy. Najpierw faktycznie odniosę się do tego, a potem, jeżeli pan redaktor pozwoli, to, to też potraktuję to zagadnienie troszkę, troszkę szerzej. Zatem jeśli chodzi o, o sam Pacyfik, no tutaj warto, warto przywołać znowu te, ten koncept tak zwanego Indo-Pacyfiku, który generalnie przez Indię został przyjęty, można powiedzieć, z takim no, wielkim, wielkim strategicznym entuzjazmem, ponieważ jeżeli mówimy o Indo-Pacyfiku, czyli o no, połączeniu jakby tych basenów Oceanu Indyjskiego oraz Oceanu Spokojnego, no to to jakby sytuuje Indię, myślenie jakby w takiej kategorii, sytuuje Indię w bardzo korzystnej pozycji, można powiedzieć, czyli jako takiego kraju, który wychodzi gdzieś na zewnątrz, właśnie wychodzi gdzieś tam na, na wschód w kierunku Pacyfiku i który tam może odgrywać istotną rolę. Bardzo charakterystycznym jest, że Chiny z kolei do tego konceptu Indo-Pacyfiku odnoszą, odnoszą się w sposób, no znowu delikatnie mówiąc, sceptyczny. Dla nich jakby z kolei Azja i Pacyfik jest, tym, jest tą kategorią zdecydowanie obowiązującą, jeśli chodzi o ich retorykę, też zapisy w różnego rodzaju dokumentach, więc to tak, to tak wstępnie. Natomiast jeśli chodzi o, o różnego rodzaju konkretne problemy, które w, na Pacyfiku występują, to istotnie Indie jakby z biegiem lat są coraz bardziej zaangaż- zaangażowane, przynajmniej retorycznie, ale nie tylko, właśnie w, w kwestie sporów terytorialnych generalnie na Morzu Południowochińskim, na Morzu Wschodniochińskim, wokół Tajwanu. Tutaj jakby skala tego zaangażowania będzie, będzie różna, bo myślę, że najbardziej to się będzie rzucać w oczy, jeśli chodzi o, o indyjskie wsparcie dla Japonii. Tutaj, tutaj charakterystyczne było też um, takie ufundowanie tego na, na, na bazie personalnych relacji Narendra Modiego z niedawno zmarłym tragicznie byłym premierem Japonii Shinzo Abe. Natomiast jeśli chodzi o, o Tajwan, również tutaj mamy pewne, pewne indyjskie wypowiedzi. To trochę działa, szczerze powiedziawszy, na takiej zasadzie, że w momencie, jeżeli Indie uznają, że Chiny za bardzo ingerują z kolei w indyjskie, indyjskie sprawy wewnętrzne, czyli no w, w ich percepcji oczywiście to jest kwestia Kaszmiru w największej mierze, ale też pewnych innych, innych elementów, no to, to Indie odwdzięczają się po prostu tym samym Czyli gdzieś tam akcentują jednak te, te, tą wagę stosunków indyjsko-tajwańskich. No ale no właśnie, tu, tu jakby jest to bardziej retoryka. Natomiast jeśli chodzi z kolei o Morze Południowochińskie, no to tutaj szczególną uwagę warto byłoby zwrócić na relacje Indii z Wietnamem, bo, bowiem tutaj mamy sytuację, w której te, te właśnie stosunki znowu jakby w ostatnich latach się mocno zacieśniły. Mamy też mamy współpracę surowcową, mamy pewną współpracę w zakresie bezpieczeństwa militarną, no i do tego stopnia, że również indyjskie okręty na, na przestrzeni ostatnich lat pojawiały się po prostu na Morzu Południowochińskim. Zatem faktycznie jest, jest ten element w indyjskiej polityce, no i jakby on też służy potwierdzeniu temu takiemu znowu indyjskiemu, indyjskiej percepcji własnego państwa, że Indie mają być tym mocarstwem nieregionalnym, ograniczonym do Azji Południowej. Nomen omen, jakby ta Azja Południowa też jest traktowana teraz w sposób bardzo rozszerzający, z uwagi na to, że Indie wychodzą właśnie bardziej jakby na przykład jeśli chodzi o kwestie organizacji międzynarodowych, wychodzą na Ocean Indyjski, jakby w całościowo. Natomiast nie, nie chcąc się ograniczyć do tego lądowego, lądowego tylko wycinka właśnie Azji, Azji Południowej, ale właśnie, że Indie chcą być tym mocarstwem no co najmniej ponadregionalnym, czyli tutaj właśnie mielibyśmy ten obszar Pacyfiku, no a najchętniej globalnym tak naprawdę i też, też jakby wobec w tym, w tym działają. Natomiast ten szerszy nieco kontekst, o którym, o którym chciałem powiedzieć w, w wymiarze właśnie relacji indyjsko-chińskich, tutaj trzeba powiedzieć, że to, to jest w ogóle bardzo wdzięczny temat do badań, ponieważ trzy lata temu wydałem, wydałem na ten, na ten temat książkę, no a tak naprawdę mógłbym spokojnie jeszcze dopisać z dwieście stron co najmniej, jeśli chodzi o te, o te kwestie w wzajemnych relacjach, które miały miejsce od roku dwa tysiące dziewiętnastego. Bowiem, skracając to rzecz jasna, właśnie gdzieś tam do momentu rozpoczęcia pandemii mieliśmy sytuację, gdy Indie, te relacje chińsko-indyjskie były dość poprawne, szczerze mówiąc. Też przywódcy obu krajów się spotykali bardzo często od roku dwa tysiące dziesiątego, przepraszam, do dziewiętnastego. To było aż czternaście różnych spotkań przy wielu okazjach. Też wspominane przez pana redaktora szczyty BRICS-u oczywiście tutaj, tutaj są istotne. No i cóż, w roku dwa tysiące dwudziestym miały być takie uroczyste celebrowanie siedemdziesiątej rocznicy nawiązania stosunków dyplomatycznych, no tylko że zamiast tego nam się przydarzyła wspominana już przeze mnie w czerwcu roku dwa tysiące dwudziestego starcia w dolinie rzeki Galwan, gdzie nie do końca wiadomo, dlaczego tak to się skończyło, bo to była jedna z bardzo wielu prowokacji, które na tej granicy mają, mają miejsce. No ale tym razem niestety ten koniec był tragiczny, ponieważ zginęło paru dziesięciu żołnierzy, w większości indyjskich. No i to jakby, mówiąc znowu kolokwialnie, Indie bardzo mocno striggerowało. Z uwagi na to, że to był jakby powrót do, do tego myślenia o wojnie roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego, która to wojna dla Indii absolutnie pozostaje taką wielką traumą, niezagojoną psychicznie oraz wizerunkowo raną. Wobec czego tak naprawdę po, po tym czerwcu roku dwa tysiące dwudziestego w stosunkach indyjsko-chińskich mamy olbrzymie napięcie. Te stosunki no, przestały być normalne, na co zresztą Chińczycy też wielokrotnie zwracali uwagę, jakby podkreślając, że oni jednak chcieliby powrotu do, do tych normalnych relacji. No tymczasem strona indyjska im odpowiadała i, i wciąż to robi, że nie może być mowy o powrocie do normalnych relacji, ponieważ sytuacja na granicy jest absolutnie nienormalna. nienormalna. No i też trudno im pod tym względem odmówić racji, więc jeśli chodzi o, o, o te wydarzenia dwóch ostatnich lat, niemal, niemal równo, no to po stronie indyjskiej chociażby mieliśmy kampanię bojkotu chińskich towarów, której powiedzmy, że jakby rozgłos był nieco większy niż jej faktyczny efekt. Tutaj na przykład wskazywano, że może ogólnie bojkot jest pomysłem całkiem niezłym, zresztą bo on się też wpisuje w strategię rządu Modiego, to znaczy w, te, w taki jego sztandarowy projekt, czyli Make in India, to znaczy, żeby, żeby uczynić z Indii dużo większe centrum produkcyjne światowe niż, niż jest to państwo obecnie, no i w pewnym sensie, żeby zastąpić Chiny jakby w tym, w tym właśnie kontekście. To się na razie udaje powiedzmy, powiedzmy średnio, natomiast jeśli chodzi o sam bojkot, no tutaj występowały różne, różne problemy, na przykład taki dość, dość paradoksalny, to znaczy no, odkryli Indusi w pewnym momencie, że kamizelki kuloodporne, które zostały zamówione dla wojska przez rząd indyjski w roku dwa tysiące dziewiętnastym, zawierały do czterdziestu procent materiałów produkowanych czy importowanych z Chin. Dopiero potem jakby rozpoczęto projekt już stricte indyjskiej, indyjskiej kamizelki. No i tego typu, tego typu kwestii było, było dość, dość sporo. Tech, ta retoryka indyjska stała się faktycznie dość, dość ostra, aczkolwiek ona znowu, mimo, myślę, że no od czasu, od czasu inwazji Rosji na Ukrainę, jednak też została, została nieco, jej, jej ostrze zostało nieco stępione. Też jakby Indusi nie bardzo, nie, nie, nie odnoszą się jakby zbyt krytycznie do takich kwestii wewnętrznych w Chinach jak Xinjiang, kwestia Ujgurów, jak Hongkong i, i, tym, i tym podobne. Nie eskalują też raczej kwestii Tybetu, tutaj wiadomo, z którą, jest, z którą Indie są najbardziej powiązane, z uwagi też na obecność Dalaj Lamy na, na ich własnym terytorium. I co ciekawe, tutaj jakby mamy, mamy taką nieoczywistą kwestię, to znaczy z jednej strony oczywiście te Chiny dla, dla rządu Modiego pozostają, pozostają takim no, troszkę znowu przysłowiowym czarnym ludem, do którego można odesłać, jeżeli mamy jakieś problemy wewnętrzne, no to zawsze można społeczeństwu spróbować wytłumaczyć właśnie, że to jest wina Chin i ich agresywnej polityki. I faktycznie jakby z tego, z tego rodzaju zabiegami, jeśli chodzi o rząd indyjski, też mamy do czynienia.
Natomiast tutaj możemy sobie też przywołać fakt, że Indie nie weszły do, do tej wielkiej strefy wolnego handlu, czyli R C E P. I tutaj też pewne oficjalne deklaracje mówiły o tym, że nie chcemy właśnie wchodzić do R C E P, mimo tego, że negocjowaliśmy, z uwagi na to, że obawiamy się, że Chiny w jeszcze większym stopniu zdominują naszą, naszą gospodarkę. Natomiast ta nieoczywistość tutaj też polega na tym, że Modi nie chce jednak za mocno akcentować tej kwestii granicznej, na przykład nie, nie dopuścił do, do pewnych debat w parlamencie z nią, z nią, z nią związanych. No i teraz się możemy zastanowić dlaczego. Wydaje się, że, wydaje się, że tutaj sensownym wytłumaczeniem jest to, że gdyby stawiał ją tak mocno, no to sam siebie postawiłby trochę pod ścianą. To znaczy, że jego wyborcy, czy generalnie społeczeństwo indyjskie, mogłoby od niego oczekiwać, że w takim razie no jednak Indie osiągną jakieś sukcesy w tej, w tej kwestii granicznej, że, że dojdzie do jakiegoś wycofania się Chińczyków w tym momencie. No a na to nie ma po prostu co liczyć. Nawiasem mówiąc, to z perspektywy chińskiej, jeżeli Chińczycy by liczyli, że, da, że da, dadzą radę odciągnąć z kolei Indie od Stanów Zjednoczonych, to byłoby sensowne, żeby Indiom coś dać. No ale cóż, no w, w Chinach niekoniecznie ta sensowność jest głównym paradygmatem prowadzenia polityki zagranicznej, co zresztą w samym państwie środka jest czasem dyskutowane, bo, bo tam są też takie opinie, że Chiny prowadzą zbyt asertywną momentami politykę i same na tym tracą. Zresztą jakby nie tylko, nie tylko w kontekście indyjskim. W każdym razie tutaj wracając właśnie do, wracając do Modiego, mamy sytuację, w której on nie chce tego eskalować, bo gdyby się okazało, że on nie jest w stanie właśnie w tej konfrontacji z Chinami, szczególnie w kontekście granicznym, który to kontekst tak naprawdę nie jest najistotniejszy we wzajemnych relacjach, ale jest najbardziej prestiżowy. Jest taką, jest taką no, raną, która się właśnie po stronie indyjskiej nigdy nie zagoiła. Jeżeli on nie jest w stanie osiągnąć sukcesów, no to wówczas mógłby być przez to społeczeństwo indyjskie po prostu rozliczony. A to z kolei uderzyłoby właśnie w jego no, wizerunek takiego bardzo silnego, bardzo nacjonalistycznego przywódcy. Więc mamy tutaj istotne powiązanie właśnie pomiędzy polityką wewnętrzną i polityką zagraniczną. No a z kolei tuż ostatnim, jeśli chodzi o ostatnie zdanie, przynajmniej z tych, z tych najważniejszych, bardzo istotną była wizyta chińskiego ministra spraw zagranicznych, czyli Wang Yi w marcu bieżącego roku w Indiach właśnie. Bowiem no, to jakby był kontekst rzecz jasna rosyjski bardzo, bardzo istotny i spodziewano się, szczególnie Chińczycy spodziewali się faktycznie pewnej, pewnej poprawy w tych wzajemnych relacjach. Czy do niej doszło? No nie, niespecjalnie, szczerze mówiąc, z uwagi na to, że Chińczycy stawiali jakby, znaczy nie, nie zmienili swojego stanowiska, które, które tak naprawdę Deng Xiaoping zasugerował już w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. To znaczy on powiedział wtedy, że Indie i Chiny powinny pozostawić spór graniczny do rozwiązania dla przyszłych pokoleń. I wciąż Wang o tym samym mówi, to znaczy mówi o tym, że cy, cy, tu cytaty, Indie i Chiny powinny postawić swoje różnice w kwestiach granicznych na właściwej pozycji w stosunkach dwustronnych. Po drugie, oba kraje powinny przestrzegać postrzegać jakby własny rozwój z mentalnością win-win, powinny brać udział w wielostronnym procesie z postawą współpracy i tak dalej. No tylko, że o ile Indie się z Dengiem zgodziły w, tym, w tej końcówce, w końcówce lat osiemdziesiątych, to znaczy miały nadzieję, że faktycznie uda się nawiązać bliskie relacje gospodarcze z Chinami i w ten sposób zbudować zaufanie, dzięki czemu uda się w przyszłości też rozwiązać ten trudny problem graniczny oraz jakby inne kwestie związane z bezpieczeństwem, no to w roku dwa tysiące dwudziestym drugim Indie już nie chcą iść na tego rodzaju deal z Chińczykami, z uwagi na to, że przekonali się już, że wprawdzie te bliskie relacje ekonomiczne zostały nawiązane, bo handel na przykład między Indiami i Chinami cały czas rośnie, ale to wcale nie pomogło, jeśli chodzi o problem graniczny, a co więcej, ten problem jest coraz, w coraz gorszej kondycji, można powiedzieć. Co więcej, również jakby ten wymiar ekonomiczny wcale nie jest tak oczywisty, z uwagi na to, że Indie są bardzo niezadowolone z kwestii nierównowagi handlowej, inwestycyjnej właśnie w relacjach z Chinami. Nomen omen tutaj też w samych Indiach podawany jest taki kontekst, że to niekoniecznie tylko Chiny za to odpowiadają, ale to jest też kwestia pewnych słabości po prostu indyjskiej gospodarki, więc znowu to jest kwestia nieco, nieco bardziej zawiła w tym, w tym wszystkim. W każdym razie jakby tak to wygląda. No a po drugie, no Wang Yi też no, nie pomógł jakby no, stronie chińskiej z uwagi na to, że ten jego, ta jego wizyta w Indiach nie, nie była jakby takim pojedynczym wydarzeniem, ale była powiązana z wizytami w Pakistanie i w Nepalu. No to tak naprawdę jakby gorszego pakietu w percepcji indyjskiej no, nie mogłoby być, z uwagi na to, że Nepal jest tym krajem, obok Sri Lanki też, szczególnie Azji Południowej, gdzie bardzo mocno w ostatnich latach wpływy chińskie zastępu-, zastępują wpływy indyjskie, no a Pakistan wiadomo jakby jest tutaj dla Indii no, wciąż jakby oczkiem, oczkiem w głowie. No i tym, tą wielką pretensją właśnie kierowaną do Pekinu, to znaczy, no, dlaczego te stosunki chińsko-pakistańskie są, są tak bliskie jakby w wymiarze ekonomicznym, politycznym, militarnym, właściwie każdym, które można byłoby sobie wyobrazić. A co więcej, Wang Yi jeszcze będąc w Pakistanie, no, żeby gdzieś tam przypodobać się swoim, swoim pakistańskim gospodarzom, wypowiedział słowa o Kaszmirze z kolei, które w Indiach zostały odebrane w sposób bardzo, bardzo, bardzo negatywny. Zatem o ironio, wizyta miała coś poprawić, natomiast w rzeczywistości raczej pogorszyła te stosunki chińsko, chińsko-indyjskie, no, w których no, jest, jest wiele takiej ambiwalencji, bo też można oczywiście powiedzieć, że na forum globalnym to nie jest tylko tak, że, że Indie gdzieś tam stoją bliżej Stanów Zjednoczonych, Chin niż Chin zawsze i wszędzie, bo na przykład jeżeli mówimy o kwestiach klimatycznych, to tutaj mamy zdecydowanie bliższe stanowisko w stosunku do Chin, jeśli chodzi o Indie, kwestie węgla i, i różne inne. No i też trudno się dziwić, no bo tu jakby znowu wracamy do tej, do tej kwestii no, własnej indyjskiej agendy, dbania o własną gospodarkę, własne interesy generalnie. Zatem w tego rodzaju sytuacjach zawsze gdzieś tam ten, ten sojusz chińsko-indyjski będzie, z tym, że Chińczycy mieliby nadzieję, że właśnie wokół tego typu kwestii da się zbudować szersze porozumienie z Indiami i, i dzięki temu Indie generalnie będą skłonne zbliżyć się do Chin. No a Indie stwierdzają, że no niestety, ale tych punktów stycznych w, między Indiami a Chinami jest zwyczajnie zbyt mało. W związku z tym no tutaj, tutaj właśnie mamy tą, tą ambiwalencję.
Okazuje się że rzeczywiście, jak też słucham pana doktora, że po, po pierwsze no, nie powinniśmy się dziwić o tym, że stosunek Indii i właśnie Chin, krajów azjatyckich do rosyjskiej agresji znacząco różni się od tej perspektywy w Europie, od perspektywy społeczeństwa zachodnich. Indie mają swój interes i dzisiaj na temat tej globalnej równowagi Chiny, Rosja, Indie, również w kontekście wschodnim doktor Tomasz Okraska z Uniwersytetu Śląskiego. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Bardzo dziękuję. Dobrego dnia.
I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez Paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.